Dzień dobry, mili państwo. Właśnie zamówiłem sobie jedzonko z tamtej knajpy, tamtej widocznej po drugiej stronie wody. Właśnie idzie kelner spóźniony o piętnaście minut. Kelnerzy bardzo często spóźniają się w tych rejonach. Nas w Polsce pewnie by już mieli skargi. Mi to wygląda na jedzenie z maka. W sumie jak spojrzeć, to stoi tam obok ich knajpy. Zobaczcie na wygląd tego wszystkiego. No zaczynamy. Trzeba spróbować. Zaraz ogarniemy, jak coś tu kręcą. Kręcą na pewno. Na przykład tutaj fish burger, tylko bez bułki. Proszę spojrzeć, jak to tu dziabie i wypływa tłuszcz. Dziabu, dziabu. Po tym można poznać, że nie była ryba grillowana, tylko smażona we fryturze. Ej, chwileczka, to chyba nawet ryba nie jest. Oszukali mnie, jakieś ośmiornice mi tu dali. A tutaj jakaś zielenina, no jak to jeść w ogóle? Proszę spojrzeć, to przecież pływa w oleju. Co to tu w środku jest, to ja nie wnikam. Żrą te zwierzęta słomki czy inne plastiki, potem mam to jeść. Okie, wywalimy ten śmieć potem, teraz zobaczmy, jak to smakuje. Uwaga, teraz test. Niom, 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 niom. Czuć aromat drewna. To chyba z wiórami jest, bo aż chrupie w środku. To ja jestem jakiś gruby. Te fryty wyglądają jeden do jednego jak te z maka. Zaraz zobaczymy, może też mają drewno w środku. Jedzenie tu kupuje się na wagę, więc dają drewno, żeby było cięższe. Przynajmniej tak mi się wydaje.